Rozpoczął się kolejny etap realizacji największej inwestycji drogowej w północnej części Kielc, która otrzymała duże dofinansowanie z kasy Unii Europejskiej. Chodzi o przebudowę ulic Zagnańskiej i Witosa oraz poprowadzenie połączenia z ulicą Radomską wraz z przebudową Szybowcowej.
Wykonawca główny ciężar robót w tej chwili prowadzi na ulicy Szybowcowej, na tym odcinku, który prowadzi w kierunku gminy Masłów oraz w rejonie skrzyżowania ulicy Szybowcowej z ulicą Radomską w obszarze, gdzie w przyszłości będzie nowa pętla autobusowa. Natomiast w ciągu najbliższych dni firma Strabag zintensyfikuje swoje prace na skrzyżowaniu ulicy Zagnańskiej i ulicy Witosa. Tam będzie budowane nowe rondo, dlatego potrzebna jest wykonawcy większa zajętość terenu. Z tego też względu zostanie wprowadzona nowa czasowa organizacja ruchu, która będzie obowiązywać od najbliższego piątku. Na skrzyżowaniu ulicy Zagnańskiej z ulicą Witosa zostanie wytyczone małe rondo oraz zostanie wprowadzony ruch okrężny.
Zmiany w organizacji ruchu obowiązywać będą do odwołania. W związku z zakończeniem prac przy magistrali wodociągowo-kanalizacyjnej na odcinku ulicy Zagnańskiej w kierunku Aresztu Śledczego na Piaskach przywrócony zostanie tam ruch pojazdów, stąd między innymi autobusy komunikacji miejskiej nie będą jeździły objazdami, lecz wrócą na stare trasy. Jednocześnie wykonawca inwestycji firma Strabag prowadzi też prace budowlane w innych lokalizacjach, na przykład na ulicy Zagnańskiej na odcinku od zjazdu do marketów budowlanych do parkingu przy cmentarzu na Piaskach powstały głębokie wykopy pod podbudowę jezdni wschodniej. Wykonano też wyburzenia niepotrzebnych obiektów, wycięto drzewa, a także dokonano wielu innych niezbędnych prac. Przypomnijmy, że całkowita wartość inwestycji realizowanej do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wynosi nieco ponad sto dwadzieścia jeden milionów złotych. Ponad osiemdziesiąt cztery miliony złotych to dofinansowanie z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, osi priorytetowej sześć Rozwój miast, działanie sześć cztery Infrastruktura drogowa ZITKOW.